You, you on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, that's babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy. Don't need a power shot.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
Jak wam się podoba na obozie?
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie.
A powiecie, gdzie dzisiaj idziemy?
Tak.
Gdzie?
Spać w szałasie.
Gdzie idziemy spać?
Tak. Idziemy spać do szałasu. W lesie.
W lesie?
Tak.
A kto budował te szałasy?
Ja. My. Ja.
Jak było na nocowaniu, chłopaki?
Dobrze.
Świetnie.
Ale dobra, wiem, wiem, że wiem, że mam w miarę siłę.
Co to bodaj były za pompeczki, co? Co to były za pompeczki? Jaki był cel pompeczek?
Ja zrobiłem dziesięć, ale nie chciałem się męczyć.
Okej, a ty?
To jest tak samo.
Tak? Po dziesięć pompeczek na rozgrzewkę?
Tak. No, dokładnie tak.
Dokładnie tak.
Okej. Okej. Dzień dobry panu!
Dzień dobry.
Czy chciałby nam pan przedstawić swoją tratwę?
Można. Yy, dobra.
To zapraszam.
No, no to... Mamy świetny pomysł o nazwie Łódka dla moro- mokrych dupeczek. Bo gdy będziemy na tym siedzieć, będziemy mogli, będziemy mieli mm, mokre dupeczki. I, ale, uwaga, będzie to prawdopodobnie działać.
O, siema.
Chyba. Chyba. No najwyżej, że nie będzie, ale mamy, jedna nasza tratwa ma jeden wielki minus. Nie umiemy wiązać.
Najmniej pracuje.
Trzy minuty wczoraj.
Ja najmniej pracuję, proszę pana!
Dobra, skakujemy.
Ale to sensu nie ma!
Dobra, jest sens.
Nie, no. Przecież się nie zmęczę, ja się zmęczę.
Barabasz nie robię.
A mogę na niego skoczyć?
No możesz.
Nie, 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 na Barabasza. Nie, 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 na Barabasza. Na Barabasza.
No dawaj.
Ale on na mnie czy co?
Leniuchu
Mogę?
Za chwilę, za
głupi.
Na
chwilę, dobra?
Odejdź!
Na Barabasza,
Barabasza, prawda panie Robercie?
No Barabasz.
No co?
nie, na ba Barabasz, Barabasz.
Barabasz, Barabasz.
Dobra, dobra, tak stajemy, Barabasz. Widzisz tam to drzewko?
Barabasz, Barabasz.
Tak.
I z kolego, kolega wskikuje.
Będziemy go sterować.
Możecie popychać go, jak chcecie.
Możemy? To popchamy.
Tak.
Nie, trochę za...
A! Tu jest głęboko!
Cause every time you talk it sound like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk it sound like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk it sound like blah. Your life must be so boring, boring out of your mind. Am I your entertainment? <laughs> I promise I'm not even trying. Green really isn't your color. Please just give it a rest. If last time made you unhappy, wait till you see what happens next. Blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk it sound like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk it sound like blah.
Zanim wrócimy, chciałam wam wszystkim podziękować za uczestnictwo. Było super, sprawowaliście się świetnie. A teraz przechodzimy do podsumowania tego turnusu. Oddaję głos naszemu Szymonowi.
Dobra, słuchajcie, na początek proszę was, zróbcie wielki hałas. Dziewczyny piszczą, chłopaki krzyczą. Super, super. Przekazuję głos panu Oskarowi.
Moc i parę w nogach miała.
Ale słuchajcie, co to były za brawa? Troszeczkę mocniej, głośniej. Słuchajcie, to naprawdę była walka zawzięta.
Pierwsze miejsce Tymon Małyszek. Wielkie brawa dla Tymona. I chłopcy starsi. Dziewczęta starsze. Brąz zajęła Ewa Kamińska. Brawa dla Ewy! Chłopcy młodsi. Trzecie miejsce. Mateusz Gleń. Zapraszamy.
Uuu, brawo! Tymoteusz!
Zapraszam na środek. Ania Mazur i Eliza Czternastek. Wielkie brawa, kochani, niech momoty nas usłyszą.
Tylko Hubert ma smycz? I Teddy, czyli potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra.
A momoty klaszczą, ręce w górę.